Co jest kurwa z tą rybą?
Nic nie słyszę, bo jakiś debil się drze przez megafon.
Co zrobić z wędzoną makrelą? No zrobić z niej pastę i to będziemy dzisiaj robili, także zapraszam Was do odcinka, jak zrobić delicious pastę z wędzonej makreli. Do produkcji naszej zajebistej pasty, rozumiesz? Zajebistej. Będziemy potrzebowali jednej wędzonej makreli. Ona ma około 30 cm i 200 gram. Ja Wam pokażę, jak ją dobrze obrać. Następnie to będzie jedna główka cebuli. Cebulę możesz sparzyć wrzątkiem, ewentualnie trochę obgotować, jeżeli jesteś za miękki, bo Ci we wszystkim matka pomagała. A jak jesteś prawdziwym hardcorem, to jesz taką surową, jak taki prawilny rusek. Dodatkową rzeczą, którą będziemy potrzebowali, to jest majonez. Nie będziemy się o to bili, czy kielecki, czy łomżyński, czy pudliszki, bo takich nie ma. Będzie to majonez winiary. Do tego będą jajka od szczęśliwych kurek z wolnego wybiegu, które nie doświadczyły przemocy w klatkach. Co ważne, twaróg. Jeżeli jesteś tłusty, daj chudy, a jak jesteś chudy, to daj tłusty. Albo olej, to co powiedziałem, i daj taki, jaki lubisz. I do tego dzisiaj próbujemy pierwszy raz, damy kapary. Kapary niektórzy lubią, inni nie. Ja jestem sam ciekaw, co powiecie, co sam powiem. Zapraszam do działania. Ważne jest, aby prawidłowo obrać rybę. Spokojnie, jeżeli nigdy to by się nie udawało, Wojtas się nauczy. Makrela i widelec. Widelcem wchodzę pod skórę, po czym zdejmuję skórę, a następnie wzdłuż linii bocznej będę oddzielał mięso od ości, aby na końcu zdjąć cały kręgosłup na raz. Ryba została obrana, następnie bierzemy się za drobne pokrojenie cebuli, drobne poszatkowanie pietruszki oraz drobnie kroimy jajko, może być kostka, a jak nie umiesz, to kroisz tak jak lubisz. Następnie całość łączysz, wrzucasz do miski i wyrabiasz. Dla bardziej wybrednych może być wyrabianie ręką. Pamiętajcie, aby do pasty dać dużo pieprzu, to robi robotę. Teraz biorę kawałek bagietki i wysmaruję naszą bagietkę pastą. No, nie uciekaj. Dobra. Grande finale, patrzymy, jak to smakuje. Pachnie ok.
Więcej pieprzu, ale to jest dobra pasta, bo ja ją robiłem. Ja jej nie wymyśliłem, ale ja ją się zrobiłem. Dzięki, że jesteście. Zapraszam do przepisu. Pyszna pasta z makreli. Jest zajebista.